Witam wszystkich. Na tym filmie opowiemy sobie, czy raczej przeanalizuję dla Was fundamentalnie główne pary walutowe na przyszły tydzień od 16 do 20 sierpnia 2021 roku. Dlaczego według mnie niektóre powinniśmy kupować, inne sprzedawać, na co zwrócić uwagę w kalendarzu makroekonomicznym. Jeśli chodzi o swing trading, zaczynamy standardowo od RBNZ i nowozelandzkiego dolara. Nic się tam nie zmieniło w ostatnim tygodniu. Wyszły, zdaje się, PMI w czwartek, które okazały się całkiem dobre z Nowej Zelandii. <clears throat> No i w środę zwracamy uwagę oczywiście na oświadczenia na temat stóp procentowych w Banku Nowej Zelandii. Myślę, że będą, jak to się mówi, optymistyczni i Nowozelandczyk powinien zyskać. No ale wszystko może się zdarzyć. A tutaj macie krótki artykuł na temat, dlaczego ten pan, z którym się zgadzam, myśli, że Nowozelandczyk powinien dalej się umacniać, a następne posiedzenie RBNZ powinno być optymistyczne. Przechodząc do RBA i australijskiego dolara, musimy, czy raczej powinniśmy obserwować potencjalną zmianę w minutkach z RBA we wtorek, co może wpłynąć na kurs australijskiego dolara w nocy. Dodatkowo w czwartek mamy dane z zatrudnienia, na którym też według mnie może się coś wydarzyć i w piątek będzie przemawiał pan Kent z Banku Australii. No, na chwilę obecną wesoło to nie wygląda w Australii. Kolejne lockdowny są przedłużane i tam się dobrze nie dzieje. No ale RBA myśli, że jak już se poradzą znowu z tymi lockdownami, to odbicie w gospodarce będzie już dobre i wszystko będzie fajnie i różowo. No ale na chwilę obecną według mnie australijski dolar nie nadaje się do kupna, jeśli chodzi o moje spojrzenie. Jeśli chodzi o euro, szczerze powiedziawszy, nic się nie zmieniło w ostatnim tygodniu. Nadal myślę, że jest to taka bardziej neutralna lub na sprzedaż waluta, bo bank centralny nic tam nowego nie wymyślił. Dalej będą utrzymywać politykę monetarną taką, jak mają. Dane też <laughs> wychodzą takie jakieś, jakby powiedzieć, nie najlepsze, nie najgorsze, takie po prostu w kit. No ale nic tam nie wygląda na to, żeby się miało poprawić w najbliższym czasie w strefie euro. Dlatego nie uważam, że chciałbym kupować czy też sprzedawać usilnie euro.
Jeśli chodzi o inflację, oczekiwania inflacyjne dolara amerykańskiego, tu mamy ostatnie, zdaje się, z Fedu oświadczenie. Nadal według mnie dolar amerykański jest neutralnie nastawioną walutą, bo raz mamy dobre dane, raz mamy złe dane odnośnie inflacji, tak jak było w zeszłym tygodniu. Mieliśmy Core Price Index, CPI, no to były mniej więcej według prognozy 0,5, a przewidywano chyba 0,4, a ostatnio było 0,9. 0,9. No i dolar tam odreagował niby odrobinkę. No wszystko się tyczy teraz dla dolara amerykańskiego odnośnie oczekiwań inflacyjnych i tych danych inflacyjnych i co powie Powell on tutaj miał, ja pamiętam, gdzieś widziałem, że on miał, zaraz poszukam. Powiedziałem, że miał mieć. Jak już wspominałem, gdzieś widziałem właśnie, że Powell ma przemawiać i to było we wtorek. Na tym kalendarzu Investing jest to widoczne, a na kalendarzu na makro MyFXBook, przepraszam, nie ma tego widoczne. I ktoś właśnie jeszcze wspominał, że ma przemawiać Powell. Więc na pewno będziemy tu na to zwracać uwagę. Od tego, co on powie, będzie zależeć los dolara amerykańskiego. No i oczywiście od minutek w środę i czwartkowych danych rynek pracy też zwróciłbym uwagę. No na razie jest neutralnie odnośnie dolara amerykańskiego według mnie, bo każde dane wychodzą albo lepiej, albo gorzej. Każdego w sumie dnia, kiedy wychodzą dane, to dolar reaguje w jedną albo w drugą stronę. I ciężko jest się zdecydować, a wszyscy czekają na sympozjum Jackson Hole, gdzie Fed i Powell ma powiedzieć, że znaczy oczekiwania są takie, że powie, że będzie tapering już tutaj niedługo i w przyszłym roku będą podwyżki stóp procentowych. Gdyby rynek się zawiódł na tym i on tego nie powie, albo ostudzi <laughs> zapał, no to dolar będzie traci po prostu na tym sympozjum, jak Powell powie. No a do tego czasu przejmujemy się danymi właśnie na temat inflacji, rynku pracy i przemówienia Powella, FOMC minutki i tak dalej. Także obecnie dolar neutralnie, bez czystego sentymentu. Jeśli chodzi o Bank Anglii i funta brytyjskiego, na razie według mnie, no zdjęli restrykcje, fajnie, że fajnie. Pozytywne komentarze, no tak. Jedna osoba czy tam dwie z Banku Anglii, że jest fajnie, że powinni już skracać skup aktywów, podnosić stopy procentowe i tak dalej, a Bank Anglii się ociąga, mówiąc, że Lepiej poczekać, nie spieszyć się, zobaczymy, co się stanie po zdjęciu tych restrykcji i tak dalej, nie, i tak dalej, i tak dalej. I tak neutralnie to wszystko według mnie się tutaj układa, jeśli chodzi o funta brytyjskiego, nie widzę specjalnego powodu do kupna czy też sprzedaży na chwilę obecną. Środa Consumer Price Index, no oczywiście Bank Anglii też obserwuje rynek pracy, inflację i jeszcze coś. I wzrost gospodarczy i COVID oczywiście. Jak się nie mylę, no, bezrobocie, płace, inflacja i tak dalej. Tutaj jest opisane, co obserwuje Bank Anglii. No i w środę zwróćmy uwagę właśnie na Consumer Price Index, dane miesiąc do miesiąca i inne. Mogą wywołać na funcie jakiś ruch, bo Bank Anglii będzie to obserwował. No i piątek oczywiście kolejna sprzedaż detaliczna, dane i tak dalej. To też zwróciłbym uwagę na funta, czy czasami się coś nie wydarzy. No obecnie według mnie neutralnie, jeśli chodzi o Bank Anglii i kupować czy sprzedawać według mnie w przyszłym tygodniu funta brytyjskiego. Jeśli chodzi o CHF i JPY, jeśli chodzi o banki centralne, to tam się nic nie zmieniło, jest nadal sprzedaż, ale jeśli chodzi o sentyment, to uważałbym, bo jak tutaj jest napisane, właśnie sentyment risk-off, gdyby stało się coś złego na świecie, jakieś zmartwienia typu nowy wariant COVID-a, na którego szczepionki nie działają, czy coś takiego, i spowolnienie gospodarcze, i rentowność obligacji przeciwnej waluty, czyli na przykład, nie wiem, dziesięcioletnich obligacji amerykańskich, to bym zwracał uwagę na to. Jeśli obligacje na przykład takiego kraju jak USD by taniały, czy raczej rentowność by spadała, no to CHF by zyskiwał, na przykład USD CHF, czy tam USD JPY. Także na razie, jeśli chodzi o banki, to sprzedaż, a sentyment neutralny, bo mamy taką niepewność po prostu na rynku z tym COVID-em, ze spowolnieniem gospodarczym i z tym, co robią inne banki, więc uważałbym na te waluty. Jeśli chodzi o Bank Kanady, Bank centralny jest pozytywnie nastawiony, że wszystko będzie super i że dobrze się dzieje i sobie radzą z COVID-em i tak dalej. Niestety ceny ropy ograniczają ewentualne wzrosty kanadyjskiego dolara. W piątek jest jeszcze dane odnośnie sprzedaży detalicznej dla Kanadyjczyka, co zwróciłbym uwagę, czy tam czasami nie zawieje w jedną, w drugą stronę większą ilością pipsów niż normalnie. A na chwilę obecną no uważałbym na Kanadyjczyka z jednej strony kupno, z drugiej strony ceny ropy. Jeśli chodzi o samą ropę, na chwilę obecną według mnie neutralnie, nie chciałbym ani kupować, ani sprzedawać. No za często, za gęsto się zmienia sentyment na ropie. Dochodzą jakieś nowe informacje, nowe dane i ropa szaleje w jedną stronę, w drugą stronę. Tutaj jest napisane, co tam ostatnio było, jak już od jakiegoś czasu. A tutaj mamy ostatnią. O. Tutaj było 12.08, to było w czwartek. Była... Dobra, wracając do ropy. Międzynarodowa Agencja Energetyczna, zdaje się, COVID miał raport w czwartek właśnie. I OPEC też wydawał swój raport w czwartek. No i... O. Dobra, no i tak. IEA stwierdziło, że boją się tego COVID Delta i według nich kolejne lockdowny w Azji spowodują obniżenie zapotrzebowania na ropę, co idzie za tym, że cena też. Z kolei OPEC stwierdzi, że nic się nie zmieniło, nie było żadnego posiedzenia, tylko wydali oświadczenie, że nic się nie zmieniło, że nadal widzą, że w następnych miesiącach, kwartałach i tak dalej ropa będzie przybierać, gospodarki ruszą z kopyta w końcu i wszystko będzie dobrze i jakoś to będzie. No i doszedł taki news, że Chiny ograniczają poruszanie się między miastami i tak dalej, a Chiny dużo ropy zużywają i benzyny, więc na chwilę obecną sentyment dla ropy jest taki z jednej strony COVID i spowolnienie gospodarcze zaczyna być odczuwane, wysoka inflacja, a jakoś to wszystko nie wygląda, żeby to ruszyło z kopyta. W drugą stronę lockdowny w Azji, w Australii.
No i to tak wszystko nie wygląda do końca różowo, żeby teraz kupować ropę. Bardziej bym się skłaniał właśnie na neutralny lub do sprzedaży ropy po jakichś kiepskich newsach. Jeśli chodzi o złoto, no to będziemy obserwować teraz siłę dolara amerykańskiego i dane, które będą nadchodzić, bo teraz dolar amerykański i dane dolara amerykańskiego ustanawiają to, czy złoto pójdzie do góry, czy też w dół. I to jest po prostu tyle w temacie odnośnie złota. Na razie nie widzę czystego powodu, dla którego miałbym kupować czy też złoto, czy sprzedawać to złoto. Na tym moim koncie, gdzie testuję te moje analizy fundamentalne w ostatnim tygodniu, co się wydarzyło? 3674 straty. Pospieszyłem się, zdaje się, na USD CHF-ie. Tak, się pospieszyłem jednego dnia. Miesiąc, że sentyment się zmienił, jednak tak nie było. To samo cadchf. Też się pospieszyłem i zapłaciłem za to. Źle zinterpretowałem, myślałem, że już jeden news wszystko zmienił, a się okazało, że jednak nie. To samo euro CHF się po prostu nadziałem na jeden news, który nie zmienił rynku tak, jak myślałem, że zmieni. No nic to. Obecnie, gdzie tutaj jest? 518 w equity. Pootwierane mam sprzedaż na ropie. Bo mówię, sentyment jest neutralny, powiedziałbym wręcz taki mniej przyjazny do kupna. Australia, USD, no tak jak mówię, dolarem teraz rządzą dane amerykańskie, więc możemy oczekiwać sieczki w górę, w dół, w dół, w górę. No ja weszłem po jednych danych na sprzedaż, że dolar się umacniać ma. GBP AUD otworzyłem, bo stwierdziłem, że GBP jest bardziej atrakcyjne od australijskiej do waluty. No jak widać, rynek na razie nie daje mi takiego odczucia, że tak jest. GBP według mnie w strefie euro wygląda to gorzej niż w Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania według mnie szybciej wyjdzie z tego COVID-a i się otrząśnie, zacznie podnosić stopy procentowe niż euro, więc euro GBP weszłem na sella. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Może się po prostu pospieszyłem. Jeśli chodzi o euro USD, Według mnie bardziej optymistycznie bym był nastawiony właśnie dla dolara amerykańskiego niż dla euro. Ale mogę się oczywiście mylić, bo te dane mogą mi pokrzyżować po prostu ten trade na euro USD nie jest to jakiś super bardzo pewny. Euro NZD no też weszłem, bo myślę, że euro jest neutralne, słabe, takie w kit po prostu, a Nowa Zelandia no to jednak według mnie radzi sobie lepiej. I z tego, co widzę, będę musiał przymknąć tą pozycję, bo linia Kijun-sen tutaj jest, ta cena jest tu. Tak jest. I AUD NZD, no dywergencja banków centralnych. Jeden z moich najlepszych trade'ów w ostatnim, nie wiem, chyba miesiącu. Stwierdziłem po właśnie optymistycznym RBNZ, że RBNZ jest właśnie bardzo optymistyczne na temat przyszłości swojej waluty, a Nowa Zelandia, a Australia ma kolejne lockdowny. Nie jest tak optymistyczna, no to 150 pipsów padło na chwilę obecną. Tak, 93 639 i 89 centów. Startowałem na początku roku z tym rachunkiem z 100 tysięcy. No jeszcze wam pokażę to, jak to wygląda. To nie tak. Cała historia. Jak to wygląda od początku. Może ktoś tego nie widział. Tak to wygląda. No jeszcze i tak były dużo zmian. Przechodzi ten rachunek, a to odnośnie take profitów, money managementu, time frame'ów. Nadal jeszcze to nie jest tak dopracowane na perfekcję jak day trading mój jest znacznie lepiej dopracowany niż swing trading, no ale popracuję nad tym. Obecnie tak to wygląda. Dobra, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie dać łapkę do góry, jeśli wam się przydają te filmiki, podobają. Subskrybujcie, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów ode mnie, typu jakieś nagrania z mojego handlu intraday na tym koncie moim challenge w FTMO, czy też jakieś inne filmy jak Vlog czy coś. Tutaj jest link do tego konta, znajdziecie, do tego challenge'u w FTMO znajdziecie w opisie pod filmem, jak to tam wygląda. No i co? Łapka do góry, będę wdzięczny. Subskrypcja, jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów. No i do następnego filmu. Dzięki za oglądanie. Narka.